Już za niedługo w FIFA zobaczymy pierwsze zimowe upgrade'y i z tej okazji pokażę wam według mnie najbardziej zasłużone zimowe upgrade'y w FIFA dwadzieścia jeden. Jeżeli w ciągu godziny pod tym filmem dobijecie do siedemdziesięciu łapek w górę, to już to pojawi się kolejny materiał, a za sto łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każde trzydzieści łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Tutaj macie wszystkie osoby, które chciały, żebym je w tym odcinku pozdrowił oraz ostatnie pięć osób, które zostawiło suba na moim kanale, więc jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba i napisz w komentarzu pozdrawiam, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Diego Jota, który naprawdę ma bardzo udany sezon. Mimo tego, że piłkarz ten ma teraz kontuzję, ale mimo to jego początek sezonu i do tej pory, kiedy on grał, był bardzo udany. Piłkarz ten często strzelał, asystował oraz nadał takiej, można powiedzieć, świeżości drużynie z Liverpoolu. I według mnie właśnie Portugalczyk zasługuje na upgrade'a o dwa i wtedy jego overall będzie wynosił osiemdziesiąt dwa overalla. Karta czy będzie wyglądała jakoś o wiele lepiej? Według mnie nie, aczkolwiek no upgrade jest jak najbardziej dla niego zasłużony oraz wtedy jego karta Ones to Watch, która była do zgarnięcia za darmo w wyzwaniach na początku FIFA, także się ulepszy, więc dla tych graczy, którzy mają tą kartę, będzie to bardzo fajny upgrade, bo wtedy ta karta będzie miała już chyba overall na poziomie osiemdziesięciu pięciu i chyba każdy z was się ze mną zgodzi, że Diego Jota jak najbardziej zasługuje na upgrade. A następnym zawodnikiem w tym odcinku jest w tym sezonie jeden z najlepszych lewych obrońców na świecie, a jest to Theo Hernandez. Francuz naprawdę no dużo nadał teraz jakości dla A C Milanu. Wiemy, że jest to w lidze włoskiej według mnie na ten moment najlepszy lewy obrońca i myślę, że wśród trójki Robertson, Davies oraz Hernandez jest to właśnie jeden z najlepszych lewych obrońców na świecie. A czy jest on najlepszy, to zdanie oczywiście ostawiam dla was, bo według mnie no jest jednym z najlepszych, ale myślę, że jednak Davies z Bayernu jest o wiele lepszy na ten moment. I co? No i na pewno dzięki temu piłkarzowi Milan jest tak wysoko teraz w tabeli oraz w Lidze Europy nie radzi sobie on najgorzej. I według mnie ten piłkarz zasługuje na upgrade'a o dwa i wtedy jego karta będzie miała osiemdziesiąt dwa overalla, będzie wyglądała grywalnie, chociaż teraz ta jego zwykła karta także nie wygląda najgorzej. Oraz przy tym upgrade'zie wszystkie jego karty specjalne jak informy się zupgrade'ują, więc ta karta będzie wyglądała w wersjach specjalnych naprawdę bardzo dobrze. No i co? I tak samo jak w przypadku Diego Joty, ten upgrade jest według mnie jak najbardziej zasłużony i nieunikniony podczas oczywiście zimowej aktualizacji overalli w Ultimate Team. I następnym piłkarzem jest Saka, który jest bardzo młodym zawodnikiem i coraz bardziej się on rozwija na boiskach Premier League. Anglik ma dopiero dziewiętnaście lat, a w tym sezonie w trzydziestu jeden meczach strzelił sześć bramek oraz zanotował siedem asyst i można powiedzieć, że wśród całego składu Arsenalu jest to jedna z najbardziej barwnych postaci w tym sezonie. I według mnie Anglik zasługuje na upgrade'a o trzy i wtedy jego overall będzie wynosił siedemdziesiąt osiem. No karta nie będzie wyglądała jakoś specjalnie grywalnie po tym nad upgrade'zie, no ale upgrade do takiego młodego zawodnika jest jak najbardziej zasłużony i według mnie piłkarz ten się jeszcze bardzo może rozwinąć, jego karta może wyglądać na przełomie następnych lat naprawdę jeszcze lepiej, No ale na razie teraz mówimy o tym, co jest teraz i upgrade o trzy dla Anglika jest jak najbardziej zasłużony. A następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Bruno Fernandes, czyli myślę na ten moment jeden z najlepszych, jak i najlepszy środkowy pomocnik ofensywny na świecie. Piłkarz ten bardzo ciągnie grę Manchester United i w tym sezonie w trzydziestu dziewięciu meczach strzelił dwadzieścia dwie bramki oraz zanotował trzynaście asyst. Wynik bardzo dobry, no i nie oszukujmy się, jest to według mnie na ten moment najlepszy piłkarz na pewno Manchester United. Mimo tego, że mówi się, że strzelą bramki głównie z rzutów karnych, no ale jednak także trzeba z karnego trafić, a wiemy, że dużo jest zawodników, co często te właśnie rzuty karne marnują, no ale mimo to asystuje, bardzo on dużo nadał jakości także temu klubowi. Gra on dopiero w tym klubie półtora roku, a naprawdę no, stał się jedną z najbardziej barwnych postaci tego zespołu, no i to także coś mówi o tym, że przy grze tego piłkarza United teraz jest na drugim miejscu oraz są faworytami w meczu Ligi Europy z A C Milanem i według mnie Fernandes zasługuje na upgrade'a o dwa i wtedy jego overall będzie wynosił osiemdziesiąt dziewięć overalla i karta będzie wyglądała jeszcze lepiej niż teraz. A następnym piłkarzem w tym odcinku jest Haaland, który kolejny sezon z rzędu pokazuje, że jest to naprawdę duży pretendent, żeby zostać w przyszłości jednym z najlepszych napastników na świecie. Norweg w tym sezonie w dwudziestu siedmiu meczach strzelił dwadzieścia siedem bramek oraz zanotował osiem asyst, co wychodzi na to, że piłkarz ten praktycznie w każdym meczu strzela bramkę, patrząc na takie statystyki. Naprawdę no świetny sezon w wykonaniu Norwega i według mnie, szczerze mówiąc, będzie to na pewno piłkarz na lata dla Borussii oraz do innego klubu, do jakiego na pewno kiedyś przejdzie. Ma on dopiero dwadzieścia lat, a naprawdę piłkarz ten no po prostu wymiata na boiskach, strzela często bramki, jest to taki piłkarz, który także sobie potrafi sam wykreować akcję. I co, jeżeli kiedyś Lewandowski odejdzie z Bundesligi, a Haaland będzie cały czas grał, to już mamy chyba kogoś, kto będzie tym królem strzelców w tej lidze, chociaż teraz chyba z tego co wiem jest na trzecim miejscu, ale ex aequo z Silvą, więc no co, no uważam, że piłkarz ten ma świetny sezon, upgrade o dwa, jak to mówiłem, jest dla niego jak najbardziej zasłużony i karta ta będzie wyglądała według mnie o wiele lepiej niż teraz. I ostatnim zawodnikiem w tym odcinku jest nasz rodak, czyli Robert Lewandowski, który także uważam, że jak najbardziej w tym sezonie zasługuje na upgrade'a podczas oczywiście zimy. Piłkarz ten w trzydziestu dwóch meczach w tym sezonie strzelił trzydzieści cztery bramki oraz zanotował osiem asyst, a w samej Bundeslidze na dwadzieścia dwa mecze strzelił on dwadzieścia osiem bramek. No świetny wynik. Wiemy, że Bayern Monachium teraz bardzo ciśnie w lidze niemieckiej oraz w Lidze Mistrzów i jest to według mnie pewniak, jeżeli chodzi o właśnie te upgrade'y. Według mnie będzie wnosił on jeden i wtedy jego overall będzie wnosił dziewięćdziesiąt dwa overalla. Karta czy będzie wyglądała jakoś o wiele lepiej, no wiemy, że Lewandowski to nie jest jakaś bardzo grywalna karta w FIFA, no ale jednak myślę, że te jakieś mniejsze mankamenty tym upgrade'em się pokryją oraz oczywiście jego wszystkie karty Inform także dostają upgrade'a, więc naprawdę już będzie to konkretna karta w Informie. I co, no piłkarz ten, jeżeli chodzi o totsy i tak dalej, to jest to oczywiście pewniak. Jeżeli naprawdę Bayern wygra Ligę Mistrzów oraz Ligę Niemiecką, a na Euro Polska zaprezentuje się dobrze, to myślę, że Lewandowski będzie mógł znowu walczyć o złotą piłkę. No Można naprawdę być dumnym, że Lewandowski jako Polak osiąga takie oczywiście sukcesy, no i jest to, nie oszukujmy się, najlepszy chyba teraz napastnik na świecie. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał, zostawcie, jak to mówiłem, sto łapek w górę i pojawi się kolejny odcinek, a każde trzydzieści łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku i co, słyszymy się już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale, do usłyszenia, cześć!
Miałem być kozłem ofiarnym, dzieciaku, a mówią mi GOAT. Mam firmę windykacyjną, jestem tu po to, byś oddał mi hołd.
Nie mam czasu, żeby spać!